Czyli uważasz, że dobrze jest się zdiagnozować?
Kurczę, koniecznie, no bo też dużo podpowiedzi się dostanie, nie? Ja na przykład dostałem od razu leki i to mnie przede wszystkim przekonało, ta taka cisza, którą po lekach w ogóle uzyskałem, że mogłem po prostu myśleć o jednej rzeczy, bo nawet teraz jak z tobą jestem, rozmawiam, no to już myślę o tym planie dnia na następny dzień, nie? A wolałbym jednak się tak zhiperfokusować tylko na rozmowie, no bo to jest jednak stres, jak masz za dużo tych rzeczy, nie? I to
Tak, to znaczy to jest takie uczucie, że na przykład ktoś do ciebie coś mówi, a ty nie zapamiętujesz tych rzeczy, bo myślisz o innych rzeczach w głowie.
najgorzej, no właśnie.
No. I wychodzisz na takiego trochę nie do końca, nie, ale no bo nawet nie na bucę, na taką osobę, no nie do końca dobrze myślącą.
I się budzę nagle i buca, nie? Na buca ludzie.
<laughs> Nie wiem, jak to, no, wiesz, o co chodzi.
No, że jakiś upoślak czy coś, no.
Tak, <laughs> jakby się trochę było upośledzonym. Bo ja tak mam często, że właśnie się wyłączam, bo myślę o czymś zupełnie innym i to mi przeszkadza.